Jak widzicie, motocykl Junak M11 po map tuningu zdecydowanie lepiej jeździ. Nie zyskujemy na prędkości 30-40 km, max około 12 do 15 km, ale zyskujemy moc na przyspieszeniu. Wyprzedzenie od 100 do 110 nie będzie problemem. Wyprzedzenie tira, podjechanie pod górkę, właśnie taki jest cel tego mapowania. A jest z nami klient Junaka M11, który przyjechał z Legnicy na przegląd. Tutaj jeszcze nie mamy modyfikacji i miał możliwość przejechania się takim motocyklem już po map tuningu i myślę, że kilka słów Wam powie, jakie są odczucia między oryginalną wersją M11 a wersją po map tuningu. Cześć, witam serdecznie.
Witam, dzień dobry.
Powiedz mi, jak się jechało z Legnicy do Opola?
Przyjechałem z Legnicy do Opola. Po przeglądzie miałem okazję przejechać się po M11 po tuningu. No i miłe wrażenie.
Jakie jest przede wszystkim odczucie na przyspieszaniu?